Hej, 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 z tej strony JaboLtron, zapraszam na 37. odcinek serii gry Cywilizacja 6. Gramy jako Imperium Arabskie, naszym wzorem do naśladowania, Saladynem. Nasze plany w ostatnim odcinku troszkę się pokrzyżowały. Otóż jesteśmy w stanie wojny z Trajanem i z Filipem. Całe szczęście nasz Robert de Bruce cały czas jest w naszym sojuszu, tak więc nie będziemy sami na tym polu walki, no nie? Gdzieś, kurnia, będą nas desantować się na pewno z nami na niedługo, także no jesteśmy w stanie gotowości, już podwyższonego tutaj gotowości jesteśmy, trochę jednostek żeśmy narobili, stworzyliśmy artylerię, już jest to armia artyleryjska, tak więc no tam jakieś tam uderzenie <laughs> mamy. Mamy też oczywiście tutaj piechotę armii, tworzymy następną piechotę naszych sił specjalnych, no nie? Tak więc coś w tym kierunku robimy, a żebyśmy nie zostali sami na tym, żeby nas nie zgnietli nas w każdym bądź razie. I chyba możemy klikać następną turę, chyba że jesteśmy w stanie o czymś porozmawiać z jakieś dobre, może do jakieś dobro byśmy mogli kupić od ciebie, kobieto. O, dobra, jedelit, chociaż jedno dobro, dobra, niech będzie, 2 za 1 w XXI wieku, XVIII wiek mamy, no nie? A my już tutaj, kurnia, wystrzeliwujemy rakietę w kosmos, no nie? Za ile to będzie nastąpi? Za 6 tur, świetnie, a ten Broadway za 5 tur, tak więc turza po turze będziemy mieć takie, kurnia, jazdę, świetnie, świetnie. I jeszcze wielkich ludzi, bo walczymy cały czas o tego Erwina, bo gość jest naprawdę potrzebny nam, nie? Jak nikt inny. Jak nikt inny. Tego tutaj inżynierka Tesla, Nikola Tesla stracimy niestety. No coś za coś, no nie możemy mieć wszystkiego. Jest nasz apostoł, chciałbym, żeby on zaczął nawracać to miasto tutaj, tak więc świetnie, raz. I niech drugi raz może nawróci. Miejmy nadzieję, że uda mu się to w następnej turze. Nawet możemy poświęcić tego apostoła jednego naszego. Cały czas obserwujemy granice naszych miast. Problem jest w tym, że nie posiadamy żadnej. O, i właśnie widzicie, zaczyna brakować udogodnień, nie? I tu będzie może problem. Wybierzmy produkcję. To jest... Aha, co i to ukończyli? Aha, wzmocnienia. Okej. Wzmocnienia były ważne. Naprawmy tą kaplicę, bo wiara teraz będzie chyba też bardzo ważna. I wiecie co? Przerzućmy jednak, kurnia, przerzućmy tą naszą jednostkę w razie czego tutaj, w razie jakiegoś desantu. Nie, no tutaj to może nie, ale idźmy do São Paulo tą jednostką tutaj.
Bo nie chcielibyśmy, aby nas tutaj zaczęli... A, jest nasz archeolog, proszę cię, gościu, proszę cię, zrób to. Jakiś artefakt fajny nam wydobądź. 5. Aj. Straciliśmy naszego apostołka. Ach, tego obudźmy i przejdźmy i też nawróćmy. Jeden punkt i mamy artefakt. Albo Pedro, albo Erywań. Pedro. Pedro albo Erywań. Pedro, niech będzie Pedro. Po usunięciu ziemi uzyskania niewidzialnych. Dobra, świetnie, coś my tu mamy. Pedro, co... <laughs> No właśnie, no właśnie. Haplon. Świetnie, następna do kolekcji. Słuchaj, gościu, słuchaj, czy ty naprawdę nie możesz w żadnym miejscu stworzyć tego dzieła wielkiego swojego muzycznego? Kurnia, no nie możesz, no czekamy na to Broadway i czekamy. Nie możemy się doczekać. Dobra, tu oczywiście stawiamy i apostołek niech tutaj... Dobra, mamy islam, świetnie, świetnie, świetnie. Naciski jakieś na islam. Dobra, mamy to. Tutaj jest jeszcze Panteon, niestety. Będziemy musieli to nawrócić. Ach, niech ten apostołek tutaj, kurnia, sobie przejdzie i nawróci natychmiast to miasto. Dobra, możemy teraz chyba klikać następną turę, jak się nie mylę. A więc następna tura będzie chyba git. Tutaj budujemy też port kosmiczny. Nie wiem, czy to dobrze, że my budujemy ten port kosmiczny. Weźmy tutaj lepiej w elektrownię idźmy, a nie w jakiś bez sensu port kosmiczny, który już jeden mamy. Jak to wygląda w ogóle? Budują to coś? Widać? Oho! Wieża Eiffla została ukończona. Odkrycie satelity przez Arabię. Wow.
Obecnie wokół świata orbituje 31 satelitów, które nie mają do roboty nic lepszego niż wskazywanie drogi do najbliższego sklepu spożywczego.
O kurnia, znowuż kulturka tutaj pójdzie w górę. Nie, my chyba tą kulturką chyba damy radę wygrać. Tak myślę, nie? Mam taką nadzieję, no chyba, że nas dojadą szybko jakoś, nie? Poczekajcie. Tutaj zalecane jest, żebyśmy poszli w lasery, myśliwiec, odrzutowiec jakiś i krążownik rakietowy. O lol. O, już by było naprawdę 5 tur to nam zajmie, także idźmy w to. Co tutaj postawił? Kanaliza, świetnie. I tutaj teraz byśmy mogli, idźmy w to targowisko, to jest Trypolis, to jest nowe miasteczko, niedawno powstałe w każdym bądź razie. Wybierzmy produkcję jeszcze w mieście Mekka, ukończono kupca. Świetnie, będziemy mogli przeprowadzić jakiś... I wiecie co? Chcielibyśmy poprowadzić do São Paulo.
Ten byśmy chcieli doprowadzić do São Paula. Wiecie dlaczego? Ponieważ tutaj nie ma drogi żadnej, widzicie? I tutaj ciężko jest dojść do São Paulo i potem jeden byśmy puścili tutaj z Damietty do Fortaleza, no nie? Tutaj niech sobie naprawiam tą świątynię i tak jak mówiłem, São Paulo, São Paulo, São Paulo, szukamy São Paulo. Wiem, że tutaj jest kiepsko to będzie, ale no ważne jest, żebyśmy tam mieli jakieś dojście. Dobra, jest nasz archeologek. Archeolożku zapraszamy w to miejsce oczywiście, wydobądź jakiś fajny, fajny zestaw. Pedro albo Erywań. Weźmy teraz Erywań. Bransoleta, świetnie, świetnie. No i okej. I teraz co tutaj też jest? Wiecie co? I puśćmy do Fortaleza, kurnia. Wiem, że to nie przyniesie nam w ogóle i stracimy mnóstwo pieniędzy, ale musimy to zrobić, żebyśmy mieli szybki, wiecie, szybki dostęp z jednego miejsca na drugi. Jest nasza tutaj artyleria. Kto to za artyleria jest? A, to jest tylko ta jedna artyleria. Okej, niech ona sobie tutaj fortyfikuje się spokojnie, okej. To jest, co to jest? To jest nasz tutaj budowniczy. Budowniczy oczywiście robimy tutaj następny kamieniołom. Jakby inaczej. I następną turę klikamy, no bo co? No musimy przede wszystkim zabezpieczyć tutaj nasz zachodni brzeg, no nie? Bo najprawdopodobniej tutaj będą nas dojeżdżać, no nie?
Walka klas nieuchronnie prowadzi do dyktatury proletariatu.
Plan pięcioletni jakiś to jest i to będziemy musieli oczywiście zmienić tą kartę, świetnie. Nie, zostajemy przy demokracji oczywiście. Zostajemy przy demokracji oczywiście, że zostajemy przy demokracji. Czy na pewno chcesz zamknąć menu? Zmiany doktryn zostaną potwierdzone. Nie, kurnia, no my zostajemy w tej demokracji, kurnia. Tyle tylko, że zmienimy sobie kartę oczywiście, bo tutaj brakuje nam jednych z kart. Wiem, że jest 100%, 100% coś do dzielnicy świątynnej, nie? Ajajaj. Gdzie ta karta jest? 100% premii. 100% premii za dzielnicę biznesową i portową to nie. 100% dzielnicy kulturalnej to też nie. A, jest. 100% premii z kampusem i dzielnicy przemysłowej, no nie? To nam da niezłego buścika, podejrzewam, także zatwierdź to oczywiście.
Dobra, jest nasza ostatnia chyba akcja naszego biednego archeologa, który musi tutaj walczyć. Świetnie. Jest nasz kurnia nasłuchacz, także zatwierdź misję oczywiście. Co my tu mamy? Brak udogodnień oczywiście, jakby inaczej. I jeden punkt muzeum. Świetnie, że to... I wybierzmy jeszcze teraz totalitaryzm, kapitalizm. Idźmy w to drzewko. Sprawdźmy też, co byśmy tu mogli kurnia sobie zaklikać. Ach, wiem, że globalizacja. Co nam to da? 50 do lotniskowców, 2 do produkcji dzięki szlakom handlowym. 5% dla którego jest ok, dzięki plantacjom. Ach, wiecie co? Idźmy tutaj w tą Marakanę, bo chyba będziemy Marakanę chcieli wybudować oczywiście. I stadion, nie? Premia do ugodnień. Coś tutaj wymyślimy. Albo idźmy jeszcze nawet w dziedzictwo narodowe teraz. Dobra, wybierzmy produkcję, bo tutaj ukończono bibliotekę, a więc szarpnijmy się tutaj na medreskę. Świetnie, świetnie. I wybierzmy produkcję następną. Forteca został ukończony. Ukończona świątynia została. Powiedzcie mi, czy my teraz... Ech, nie możemy nic kupić, szkoda. Wybierz produkcję. Co to nam da? 2 do produkcji, 3 do wiary. Nie, idźmy najpierw tutaj. I artefakt możemy Erywań albo Pedro. Niech będzie Pedro tym razem. Ok, mozaika jakaś. I ukończyliśmy następne dzieło. Świetnie. Co to jest? To jest dzieło Muzeum Sztuki. Sana to jest też Muzeum Sztuki. Portret, więźby, rzeźby dachowe, wszystko tu kurnia można normalnie. A jak tam Broadway w ogóle? Broadway 2 tury, 3 tury do wystrzelenia, tak więc może zdążymy to w tej turze tutaj osiągnąć, to byłoby świetnie. Ty nasz kurnia chłopie John Sebastian Bach, sobie przejdź od razu w twoje miejsce, jednostka bez rozkazów. To jest nasz apostoł, szerz wiarę oczywiście. I on tu sobie niech pominie turę, ok. I następna tura. No jazda, kurnia będzie. 2 tury do końca wybudowania. Świetnie. Aha, i tutaj został chyba ukończony, jak się nie mylę. Wybierz produkcję. Tak, tu kupiec został ukończony w Betlejem. Świetnie. Wiecie co? My tu ze spichlerzem nie mamy, nie musimy tego robić. Medreskę byśmy może chcieli, kurnia, pocisnąć. Albo naprawę, oczywiście naprawę idźmy, bo to jest bardzo potrzebne w razie wojny. Tutaj naprawiliśmy już, świetnie.
Idźmy tutaj do spotkań, naprawmy to. Nasz apostoł niech sobie kurnia odpocznie normalnie, a nie niech... Ach, dobra, ciul tam z tym. Co my tu mamy? Aha, my mamy szlak handlowy. To jest nasz nowy, on powstał dopiero chyba co ten szlaczek nasz handlowy. No i od razu połączmy go tutaj. Jakby inaczej. Następna tura. No już chyba teraz będziemy mieć, proszę państwa, Broadway. O, jest nasza panna. Chciałaby aluminium od nas. Absolutnie nie zgodzimy się, kobieto. Co ty myślisz, że jestem? Broadway odważam za otwarty, proszę państwa.
Nie ma biznesu nad show biznes.
No business, no business. Show business. Piękny Broadway. Piękny Broadway. Koło uranu oczywiście, jakby inaczej. 20 kulturki w mieście, jedno darmowe wzmocnienie epoki atomu. Wybrane wzmocnienie idei epoki atomu. I udało mi się o błyskawiczna relokacja. O kurnia, świetnie. Pięknie to na razie wygląda. Pięknie to wygląda w tym państwie naszym. Idea, ok, świetnie. 4 punkty, jakie znowu zyskaliśmy. Nie mamy udogodnień. Co my z tymi udogodnieniami zrobimy? Wybierzmy produkcję. A, jeszcze zobaczmy wielkich ludzi. No dobra, prowadzimy tutaj. I wywołuję chwilowo urok techniki rakietowej. 20% produkcji dla projektu wyścigu kosmicznego. O, tego gościa byśmy chcieli bardzo, nie? Tego gościa byśmy chcieli, nie? To bardzo. I będziemy go mieć. I będziemy mieć pisarza jeszcze, jak Mark Twain, oczywiście przygody Hucka Finna i przygody Tomka Sawyera. No to ciekawy gość, ciekawy, ciekawy. Dobra, wybudowali tutaj Broadway, okej, okej. Sprawdźmy, czy my czasem nie jesteśmy w stanie... Nie, nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Dobra, trochę w to miasto tutaj w tyle jest, w każdym bądź razie. Dzielnicę wojskową byśmy tutaj zrobili. A co tam będziemy się szczypać? Dzielnica wojskowa niech będzie sobie tutaj. Wybierzmy produkcję. I tutaj ukończono wzmocnienia. Ok, zróbmy, idźmy w tą medreskę tutaj. Świetnie. I wybierzmy jeszcze produkcję, bo tutaj ukończono kanalizę. Świetnie, świetnie. Tu na razie nie ma co iść w te jednostki wojskowe, bo byśmy musieli najpierw tutaj przede wszystkim dzielnicę przemysłową tutaj zrobić. Gdzie ta dzielnica przemysłowa? A, ona nawet nie jest zrobiona, sami widzicie. Kiepścizna tutaj w tym mieście jest, a więc tak, ci to robią sobie fortyfikację, a nasz kurnia fajnie, niech sobie tutaj stoi. Poprzednia była tak, 4, 5, 16, a idźmy tutaj, niech tak będzie. I dobra, i chyba możemy klikać następną turę, bo w następnej turze, proszę Państwa, następne osiągnięcie Wielkiej Arabii, naszego Saladyna, wystrzeliwujemy nasz pierwszą satelita, także do boju! Jebut! Brawo, Saladynie! I został tylko dym, kurnia. Po naszym przylądku Canaveral. Houston, Houston, mamy problem, mamy problem. Pięknie to wygląda. Bip, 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 bip. <laughs> Świetnie. I tak, i teraz możemy się przyjrzeć, jak ten świat jest w ogóle, jak ten świat w ogóle wygląda, no, no. Kurnia, no ciekawie to wygląda, naprawdę, no. Wiecie co, dobrze, że my nie wylądowaliśmy tutaj, kurnia, bo sami zobaczcie, co tu jest, kurnia, aż ile cywilizacji tutaj jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć cywilizacji, to dość takich potężnych. A my żyjemy na drugim kontynencie z Robertem de Bruce. Robert, pamiętaj, ty kurnia, jak się mi sprzeciwisz, nie, to ty wiesz, co na ciebie czeka, nie? Normalnie czeka, kurnia, zagłada. Także... Dobra, Wania szlak, dobra, utrata terytorium. Co? Straciliśmy terytorium z powodu bomby kulturowej uruchomionej przez Imperium Szkockie. Okej. Nie będziemy się gniewać, Robert. Świetnie. I brakuje nam udogodnień teraz tym razem tutaj w Gua coś tam. I możemy tego Marka Twaina, także zapraszamy cię, facet. I teraz tak. Możemy utworzyć kolejny 24. O cię pierunie. 24 golda? O lol. Dobra, jest Mark Twain. Oczywiście Marka Twaina byśmy kurnia prosili. A, no i jeszcze zapomniałem o czym. Wiedziałem, że jak go uśpię, nie, to zapomnę o nim, no nie? Jan Sebastian Bach i to jest mała G-moll.
Piękna fuga po prostu. Och, aż się rozpłynąłem normalnie. <laughs> Mówię wam, że aż się rozpłynąłem, no nie?
Jim powiedział, że pszczoły nie żądlą idiotów, ale nie uwierzyłem, bo sprawdzałem wielokrotnie ich cierpliwość i żadna mnie nigdy nie użądliła.
Mark Twain, przygody Hucka Finna. Świetnie. Wybierzmy produkcję. Tutaj się trochę... Aha, co tutaj jest? Dzielnica za aerodromem. No sami widzicie, nie jesteśmy w stanie wybudować tutaj naszej kolejnej, chyba żebyśmy poszli 62 tury. No chyba żebyśmy zrobili kupca. No dobra, ciur, idźmy tutaj w ten hangar, co nam innego pozostaje. Idźmy tutaj w hangar, bo elektrownię atomową tutaj budują, elektrownię. No i co, z tego co rozumiem, to jeśli tutaj jest ta elektrownia, to dajcie mi się zastanowić, bo ja nie wiem, premia rozszerzana jest na wszystkie centra miasta w promieniu 6 pól, lecz nie jest powielana przez dodatkowe egzemplarze tej budowli znajdujących się w promieniu 6 pól od centrum miasta. Czyli centrum miasta, czyli raz, dwa, trzy, to miasto obejmie, raz, dwa, trzy, też powinno objąć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć też powinno objąć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć też powinno objąć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć też powinno objąć. Tak więc w tym mieście nawet są niepotrzebne budowanie elektrowni, bo ta elektrownia zasili te miasta tutaj dookoła, nie? Z tego co czytam, nie? Ale nie jestem pewien na 100%, czy to tak właśnie będzie. Co oni tutaj wybudowali? Aha, tu jakieś chyba, dobra, dzielnice kulturki niech tutaj nam dokończą, świetnie. I wybierzmy następną turę. Czy ty, gościu, chcesz mnie tutaj zacząć nawracać? No chyba nie będziesz aż tak kurnia głupi, nie? Taką mam nadzieję, nie? Chciałbyś wielki człowiek jakiś, kurnia, ostatni człowiek. Nie, no nie możemy na to się zgodzić. Nie możemy się na to zgodzić.
Kiedy Bóg powiedział, niech stanie się światłość, z pewnością miał na myśli światło spójne.
Dobra, możemy myśliwiec odrzutowiec zrobić, świetnie. Ty, gościu, chciałbym, żebyś ukończył.
Nawet o tym nie wiedząc, odkrył wielkie prawo ludzkiej działalności. Mianowicie, jeśli chcesz, by mężczyzna lub chłopiec czegoś zapragnął, musisz to jedynie uczynić trudnym do zdobycia.
Oczywiście przygody Tomka Sawyera, witamy, witamy serdecznie. Dobra. A, możemy awansować jakiegoś tutaj kurnia naszego inżynierka czy coś. Targ wodny, a to daje, umożliwia jeden do atrakcyjności, jedno do udogodnienia. Wiecie co? Awansujmy, a może zaopatrzenie byśmy poszli w dzielnicy przemysłowej w mieście. Idźmy w to. Potwierdź. Okej. Co ta pani nam robi? 30 na pracę budowy i 30 rozszerzenia wznoszenia dzielni. A to zaopatrzenie dzięki dzielnicy w mieście, osadnicy szkoleni. Ojej, poczekajcie, no wybaczcie, ale wiem, że nic nie mówię i w ogóle nie, ale muszę się skupić teraz produkcji budowy. O nie, to nieważne. Dobra, dobra, właśnie skończyłem. Dobra, w Hatusie Trajan wypowiada wojnę Hatusie. O lol. Brak udogodnień i brak udogodnień. Czy my w każdym mieście mamy brak udogodnień? Ja pierdziu. Musimy to na prostu popracować. W następnym odcinku będziemy musieli popracować nad udogodnieniami dla naszego państwa, nie? Mamy 24 minutę i to chyba będzie najlepszy czas, abyśmy mogli skończyć tę turę.